Siemaneczko, z tej strony MJT. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na C S G O Skins. Przypominam, że strona jest dostępna tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc jeżeli macie ukończone osiemnaście lat, klikamy sobie tutaj plusik, wpisujecie kod MJT, aby otrzymać dziesięć procent bonusu do wpłaty, a jeżeli jeszcze nigdy nie użyliście kodu, to dwa złote i dziesięć groszy na start. Jest event Gold Rush dziesięć dni dwanaście godzin, tryby takie jak zawsze, ale dzisiaj, moi drodzy, robimy sobie test skrzyni Summer Case. Jest to nowa skrzynia i dostałem info, że jest w niej naprawdę spory potencjał, jeżeli chodzi o tryb Jester Mode. Więc tak, otwieramy sobie za wszystko na Jesterze, na start. tysiąc pięćset ziko, otwieramy na Jesterze i później lecimy na bitwy również na Jesterze, więc zobaczmy, jak nam to pójdzie. trzysta dwadzieścia dwa złote za jedno otwarcie i liczymy oczywiście na koskę. A W P Boom, M K Chantico's Fire też może w jakimś dobrym stanie, M K Hellfire też jest w miarę ok. A na start niestety M K Wróżka Zębuszka, czyli mega słabo. Drugi skin Mac dziesięć, Mac dziesięć Saibaoni. No i powiem wam, że na razie nie wygląda to zbyt ciekawie. Kolejne otwarcie, zwłaszcza że nie mamy sporego balansu dzisiaj. I jest Turbo Pick, Turbo Pick, który też nie jest dużo warty, pięćdziesiąt dziewięć złotych. Okej, to sobie sprzedamy. I powiem wam, że na razie jest mega lipa. P dwa tysiące Obsidian, dwanaście złotych, okej. Dobra, teraz jest przypał, mamy trzysta czternaście złotych, możemy sobie kupić jeszcze to i możemy otworzyć jeszcze jedną. No i jak teraz nie wypadnie nic ciekawego, to będzie naprawdę lipa. Więc no potrzebujemy tutaj kosy, zobaczmy, czy wyleci w ostatniej skrzyni. No i jest masakrycznie słabo. Toy Box za pięćdziesiąt cztery. No i musimy się jeszcze pozbyć kosy i przechodzimy na bitwy. Mam nadzieję, że na bitwach będzie lepiej, bo w pojedynczym otwarciu straciliśmy nasz cały balans, który miał być przeznaczony właśnie na ten film. Więc no jest lipa. Lecimy Summer Case'ik, Sherdzik na cztery osoby oczywiście. Tutaj jest do wyciągnięcia nawet Butterfly Slaughter, z tego co kojarzę, więc to jest fajna koska. Jakby taka wypadła, no to jeszcze moglibyśmy wybaczyć, tak? Tej skrzyni. W innym wypadku, no to może być lipa. No i na start jest A W P Boom, ok. osiem stów, zawsze coś. M K Hellfire jeszcze tutaj wypadło, jest kosa. Zobaczmy jaka, zobaczmy jaka. Jest Talon Marble Fade, ok. Dobrze. Szkoda, że u mnie, ale mam nadzieję, że będzie jeszcze jedna. Kałaszek, Turbo Pig, ok, tutaj już nic ciekawego i zobaczmy ostatnią, co będzie i niestety bez drugiej kosy. Jest dobrze, ale mogło być lepiej. Dobra, i teraz tak, zostawmy sobie to jeszcze na chwilę, chociaż. I zróbmy bitwę po raz kolejny, Summer Case'ik i tym razem razy trzy, po prostu na trzy osoby, okej, niech będą trzy osoby i liczymy na kosę. Po raz kolejny Talon Marble Fade bym się nie obraził, ale najlepiej to właśnie Butterfly Slaughter jest tutaj pożądany. No i zobaczmy, zobaczmy dziewięć szans na jakieś fajne skiny, A W P na start, Uspik the Traitor, ok.
Zobaczmy, co będzie w drugiej. W drugiej jest Orion. Orion za trzysta osiemdziesiąt cztery. I ostatnia, dajcie kosę i kosy nie ma. Jest M K Chantico's Fire za sto dwadzieścia osiem. No i ten stan wypadł najgorszy niestety. Dobra, no i znowu chyba musimy się pozbyć tej kosy. Liczymy, liczymy na coś mocniejszego w dalszym ciągu. Razy cztery niech będzie. Na cztery osoby. I niech się dzieje, niech się dzieje. Potrzebuję zostawić sobie jeszcze balans na jeden film, więc no... Mam nadzieję, że uda się to zgarnąć. Bo jak nie, to może być lipa. No ale okej, zobaczmy, zobaczmy. Jest Uspik na start, trzysta trzydzieści jeden. Inne boty niestety nie dostały nic ciekawego. W tym jaka jest kosa. Zobaczmy jaka jest Karambit Slaughter, okej. No i w końcu, w końcu wypadł dobrze. Oby coś jeszcze. Jest Orion, dobrze. Jakieś tam skiny dodatkowe. No i to jest win, na który właśnie czekaliśmy, jeszcze jedna kosa. I zobaczmy, i w rękawice. No i właśnie to jest ten win, na który czekaliśmy. Rękawice możemy sobie zablokować. I naprawdę win jest świetny. Mamy rękawice. To co? No to teraz sobie możemy pootwierać w sumie jeszcze tą skrzynię tak pojedynczo, bo i tak jest fajny proficik, więc możemy to zrobić. Summer Case'ik, Jester Mode, yy, razy ile? Razy trzy to jest dziewięćset sześćdziesiąt siedem. Dobra, możemy tak zrobić, takie dwa otwarcia. To sobie sprzedamy, ok, Bizon i mamy jeszcze piętnaście koła, kupmy sobie Glocka i możemy zrobić chyba takie dwa otwarcia, tak mi się wydaje, no na pewno, bo ewentualnie coś możemy sprzedać, y, tańszego i nam na to starczy. Więc na koniec tego filmu lecimy właśnie sześć summer case'ów na Jesterze po trzy, dziewięćset sześćdziesiąt siedem, no to wychodzi tysiąc dziewięćset ileś, nie? No ale okej. Zobaczmy, proszę, coś dobrego, kosa najlepiej i przejdź, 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 mamy kosę, zobaczmy, co to będzie, zobaczmy, jaka to będzie kosa. Dajcie butterfly'a, proszę, proszę, dajcie butterfly'a, jest Gut Knife Slaughter. No kurde, słabo, no ale dobra, ważne, że jest kosa, tak? Jest kosa i możemy to ponowić. trzy, dwa, jeden, zobaczmy. Proszę, dajcie back to back kosę i niestety nie ma. Jest ta wupka Electric Hive, nic poza tym. No okej, no dobra, i tak nie jest źle, no mamy chociaż y, tego Guta, tak? Gut Slaughter, zawsze coś. Mamy jeszcze pięćset siedemdziesiąt osiem ziko. Otworzymy sobie na koniec Luxuriusa, niech będzie, czterysta dwadzieścia złotych. Tak już na zupełny koniec, zobaczmy, co nam wyleci i będzie P dwieście pięćdziesiąt, no to chyba minus. No aczkolwiek, no okej, nie jakiś duży, nawet plus jednak, bo Factory nam wypadło, więc jest okej. No i co, dzięki wielkie za oglądanie, pamiętajcie o prezentach, macie naprawdę fajne prezenty do zgarnięcia. Trzy kosy, Bayonet Lore, Navaja Forest D-Pad, Gut Knife Night, wypłaty już działają. Ciekawe, czekajcie, zobaczę z skinami, dalej tutaj jest... Yy...
Oczekiwanie. Podejrzewam, że zrobią tak, że trzeba będzie czekać tydzień, no bo wszędzie tak jest, że będziecie mieć może tutaj jakiś balans zamrożony, coś w tym stylu, no i po prostu trzeba będzie, trzeba będzie na skiny tydzień poczekać, no bo oczywiście inne metody działają cały czas. No i wypłaty też y, ekspres, tak jak było, od razu dostajecie ofertę. Dzięki za dzisiaj, piszcie propozycje nowych filmów w komentarzach, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siemka.